Hejka. No nagramy króciutki film, tak w środku, co to się dzieje. Siedzą same panowie, same samczyki. Nadal szukam tej wyszwanki, no i nikt nic nie pisze, tak jakby nie było wyszwanek tych grochowych, no. Chyba będzie sparzony z Budapesztką. Czarne mam w komplecie, bo są dwa samczyki czarne, jeden czerwony, ale samiczki są. Tych sportów to raczej jeszcze będzie coś na wydanie. Nie są głodne, nie fruwają, teraz to tylko siedzą, jedzą. Nie wypuszczam. No i szacun dla tych, co ganiają. No ale to chyba w mieście bardziej ganiają, bo na wsi to nie wiem, czy ten jastrząb by pozwolił w ogóle na coś. Chodź to dzikuny jedne. Takie tam koczki do, do ganiania dobre są. Ja wiem, że potrafią fruwać, ale szanuję tych, co, co ganiają całą zimę, naprawdę. Szacun dla nich i dla ich gołębi. Moje nie wypuszczam. Albo by poszły. Chociaż wcześniej ganiałem. No ale to było zawsze straty. Ten taki łaciaty jest. Węgier. Cały pstry, ale para widynów, ale jutro jadą na targ. Raczej mi tu widyny niepotrzebne. Żeby mi się tu samce tylko nie parzyli. W tamtym roku miałem samice tu tak samo oddzielone, no to samice się wyparzyły między sobą.
Nie liczyłem nawet tego, ile jest, ale aby cieplej było, to ich czeka szczepienie. Także pierwszy raz w tym roku zaszczepię. Już pewnie w tym roku nie, tylko w nowym roku. Tak to będzie. No i panowie, szczęśliwego nowego roku. Wysokich lotów, długich. No i żeby wracały nam te szpaki. Pozdrawiam, hej Mirek. Na razie.